Bla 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 Blasphemous! Kolejny odcinek, moi drodzy. Lecimy z tym. Tutaj już nie mamy co robić, ale mamy tutaj co robić. Więc sprawdźmy tu. A, jeszcze mogę pójść tu. Nie no, w ogóle jest generalnie... Jest gdzie pójść i zaraz tam pójdziemy. Ale najpierw, pierwej... No chciałbym na przykład to odblokować, nie? Żeby to odblokować, będę musiał pójść... Na przykład wejść tutaj. Nie wierzę, że zrobili jedną, w której nic nie ma. Naprawdę zrobili jedną, w której nic nie ma. Dobra, dobra. Tu coś było? Nie. Czy może było, ale... Okej. Ja miałem pójść tu dołem. Kurwa, no co mi się obracasz, chuju? Dobra, i mam pójść tu. Tak, bo chciałem zobaczyć, o co tu kurwa chodzi, nie? Zaraz wejdziemy sobie tam. A że tak daleko, kurwa? I co? A, chujów sto. Z tym nic nie zrobię. Bo nie mam odpowiedniego czegoś, żeby potem łazić. No nic. Widzicie tutaj znowu. Tutaj latają te kurwa motylki. Ja mogę coś stworzyć z tego, nie? Ale ja nie wiem jak i co. I przez to nie mogę dostać tamtego gówna. Proste. Kurwa, nie trafiłem go. Kurwa! Ja pierdolę. Ale oni są frustrujący, nie?
Gdzie mnie to zaprowadzi? No gdzie, gdzie sobie mogę powiększyć to? Fantastico, co? Kurwa. Ja pierdolę. Ale mnie wkurwił. Mhm. Fajnie, tylko że tu nie ma windy. Jedź do góry. Cudownie! Sphere of the Sacred Smoke. Tu też nic nie ma. A, wpienia mnie to. To byłem tak, stąd przyszedłem, nie? Aha, i co teraz, kurwa? To nie tędy, kurwa, droga. Totalnie nie tędy droga. No dobra, zrobiłem, co miałem zrobić, nie? Chuj, dalej nie wiem, jak otworzyć, odblokować tam to gówno. Dobra, idziemy na górę. No nie mam jak tego odblokować, nie? Tędy idziemy na górę? Nie, chyba będzie lepiej tamtędy. A może nie? Będzie lepiej wcale tędy? Wkurwiające są strasznie. Gdzie tu jest jeszcze to? I tego też nie odkryłem. Jak do tego dojść? No dobra. Chodźmy dalej.
O, proszę. Convent of Our Lady of the Charred Visage. No, tu, jest, tu nas jeszcze nie było. Ewidentnie. Nie no, byliśmy. <laughs> Ale gdzie indziej trochę. Tutaj nie mogę przejść jakoś. Co za skrót wielki, kurwa.
Take the next.
No i cudownie. Co dalej? Możemy zejść niżej. Wtedy jesteśmy tu. Dobra, to sobie tutaj poprawimy trochę główien. Co mógłbym? No tego już nie mogę. Dobra. Czy tam mam po co iść? No mógłbym teoretycznie pójść tam, ale... A nie wiem, czy to jest potrzebne jakoś specjalnie. Zobaczmy, gdzie nas to zaprowadzi najpierw. Mhm. Czy to otwiera przede mną właśnie... Chcę zobaczyć, czy, czy będę mógł się przenieść. Gdzie jest ta łapa? Tu jest ewentualnie. Albo tu. To mnie nie urządza. No jest kurwa tutaj trochę niewiadomych. No będę musiał je po kolei chyba sprawdzać. No to mam trzy maski, nie? No dobra, to muszę chyba jednak tam wrócić. No dobra, to wrócimy tędy.
I awake now from the silver ash that has been my cradle. The miracle calls me.
Wróćmy dorożką. Ściokonną, ściokonną. Wsiadajcie Madonny, Madonny, dobrych sześciokonnych, ściokonnych. Dobra. I teraz tak, no tu nic nie zrobię. Więc musimy pójść tędy. I te dwie rzeczy sprawdzić, dobra. A, no i tak. Niech mnie tu nikt nie atakuje, kurwa. Czy nie ma tych olbrzymów? Nie. Całe szczęście. Kurwa. Dobra. No wracaj tu, kurwa. Tu można było pójść, ale ja nie chcę tu. Ja pierdolę, on się potknął! Potknął się na prostej, kurwa! Dobra. Ja pierdolę, jeszcze czekać na to gówno. Ja pierdolę. Przez chwilę pomyślałem sobie, o ty kurwa, ty, ty. No i dobra, tu jestem i co tutaj? Aha, jeszcze, jeszcze mogę wyżej pójść. Albo niżej, ale niżej nie chcę. Po prostu uruchomiłem to gówno, które nie działało. Teraz mogę wyżej. A, wyżej to jest tyle. Aha, to musiałem jeszcze uruchomić jakoś. No to chuj. Czyli tu... Czyli to dalej pozostaje w kwestii chuj wie czego. Dobra, zaraz założymy tę maskę. A najpierw ja muszę, mam tutaj do...
Kurwa. Okej. Kurwa. Mark of the Second Refuge. Dobra. I co mi to dało? Że polazłem tu. Aha, że otworzyłem. O nie. Okej. Ja pierdolę. Nic, tylko mi robi się nerwy. Ła! O kurwa! Fuck, teraz dopiero zauważyłem. Ja nie mam szans, żebym kurwa tam doskoczył, nie? Ja pierdolę, ja pierdolę! Co za gówno bole! Zaraz skorzystamy z tej jebanej windy. Ja pierdolę! Tyle od śmierci, kurwa. Dobra, zaraz pojedziemy tą windą. A najpierw... Czy nie wiem, czy to jest sens, kurwa, szczerze mówiąc. Tak. No twoja babka wróżyła, no.
Ja pierdolę, jak blisko! Dobra, rozjebałem te paskudztwo. No i zobaczmy, kurwa. Co też oni mogą mi zaoferować? Tu nie wskoczę, tu nie wskoczę. Nie ma opcji, nie? Nie ma opcji, żebym tam doskoczył, kurwa. Kurwa, doskoczyłem. Fuck, sądziłem, że nie ma szans. A jednak się udało. No dobra, otworzyłem drogę do czegoś, do czego kurwa nie wiem, no. Dobra, może winda mi odpowie na to pytanie. No dobra. Dałem wszystko, co miałem. Gdzie z tym pójdziemy? Dokąd dojdziemy? Jak stąd wyjdziemy? Tego nie wie nikt. O kurwa. Ja jebie, nie? Co dalej, co dalej, kochani? Tam nie doskoczę. To jest więcej niż pewne. Co my odblokowaliśmy? Ach, to kurwa. I tylko to! Bez sensu. Ja pierdolę! Ty głupie gówno, głupie gówno. Tyle mogę powiedzieć. Idę po swoje zwłoki. Albo nie idę, bo są kurwa na dole. Ja pierdolę. Dobra. Dobra. Muzyka to trochę jak Pudelsi brzmi. Wampir był taki numer.
No bo mnie wkurwił. To se użyłem. Kurwa. Kurwa, kurwa! Kurwa, no nie trafiam z żadnym! Dobra, udało się, kurwa. Tylko po to. Tylko po to, kurwa, tu przyszedłem. Virtue of mea culpa. Srulpa di pulpa. Uuu, nowe te. No dobra, no. To, to mogę, okej. Ale... Y, czyli okazuje się, że tutaj właściwie nic nie ma. Ten jest pojeba... O nie! Jaki debil ze mnie! No biegnę na pałę po prostu, kurwa, to mam za swoje, nie? Kurwa, pierdolę. Dziękuję. Nie chcę mi się grać. No, no to tyle na dzisiaj. Pa, pa.